Na wsparcie Teosia Wąsowskiego zdecydowali się uczestnicy sztafety zorganizowanej przez siłownię Workout Gym. Całe wydarzenie trwało od soboty do niedzieli i polegało na przebiegnięciu łącznie 200 km.
Pomysł wziął się z tego, że jest potrzebna kwota 2 milionów na zebranie, więc wpadłem na pomysł, żeby była to dosyć imponująca liczba kilometrów do przebiegnięcia, no i 200 nam pasowało.
Swoją cegiełkę do biegu dołożyli m.in. legenda Unii Leszno Damian Baliński, Michał Jusków, uczestnik kolejnej edycji Ninja Warrior Polska, koszykarki Pompax Tęczy Leszno oraz koszykarze Royal Polonii Leszno.
Dzisiaj będziemy biegać na bieżni razem z Kevinem, będziemy zbierać pieniążki dla Teosia. No, są one potrzebne na operację dla niego, dlatego stąd też inicjatywa, żebyśmy dzisiaj jako Polonia wystartowali również w tym biegu, w tej sztafecie.
Cierpiący na anomalię Ebsteina Teoś wymaga natychmiastowego leczenia. Jego chore, maleńkie serduszko nie jest w stanie odpowiednio dotlenić całego organizmu. Pomysłodawcom i uczestnikom całej sztafety gratulujemy kreatywności w niesieniu pomocy małemu wojownikowi. Pozostałych zachęcamy natomiast do wsparcia Teodora, który każdego dnia toczy mozolną walkę z chorobą.